Yo, siemandero, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Hearthstone Deck, w którym chcę pokazać Celestial Druida, czyli bardzo fajną i interesującą kontrolkę na druidzie, aczkolwiek też to jest jeden z najbardziej skillowych decków, tak myślę, w tym momencie, więc warto mieć na uwadze, że ta liga nie należy do najprostszych. Ona, na czym ona polega w skrócie? Początkową fazę gry gramy sobie powoli, a czyli tak jak druid, tutaj jakieś gwałtowne wzrosty, porosty rzucamy, dobieramy karty, bronimy się ogólnie tak, żeby przeżyć. W odpowiednim momencie rzucamy niebiańską koniunkcję, która usuwa całą manę i zmienia koszt kart na jeden. Z racji tego, że my gramy druidem, no to mamy po tej koniunkcji możliwość dodania sobie many, czy to z nasycenia porostu, czy gwałtownego wzrostu, oraz e, oczywiście dodatkowo mamy też duże bomby w deku, jak Yogg-Saron, C'Thun, e, Malygos, znak kręgu, m, przez co możemy mm, przeciwnika zasypać dużymi, powiedzmy, zagraniami, czy mocnymi zagraniami bardziej. I dodatkowo mamy jeszcze licytatora z gadżetonu, e, który w połączeniu z tymi wszystkimi czarami, e, też z czarami, które dają manę, e, potrafi nam bardzo szybko dobrać cały deck, czy może nie cały deck, ale sporo kart um, dobrać i przez to też po tej koniunkcji y, mamy sytuację, gdzie możemy sobie te karty zagrywać, dobierać, dorzucać dużych stronników i tym podobne rzeczy. Możemy też kombinować na przykład zaćmienie słońca ze znakiem kręgu, co też jest bardzo fajną kombinacją. Tak ten deck, w, jeżeli chodzi o opis, wygląda. Ja go nie będę opisywał, lepiej go pokazać w gierce. Myślę, że szybko skumacie, jaki jest flow tego decku, więc przejdźmy sobie teraz błyskawicznie do giereczki i lecimy z temacikiem. Dobra, jesteśmy już w gierce, ale zanim przejdziemy do gierki, ja bym chciał tylko przypomnieć, że w opisie tego filmu jest link do zapisów na specjalne szkolenie, które organizuję na początku czerwca, na którym będzie poruszony temat streamingu bardzo, bardzo mocno, więc jeżeli chcesz zostać streamerem, myślisz o tym, żeby zacząć streamować, albo już streamujesz i chcesz się więcej dowiedzieć o tym, zapraszam bardzo serdecznie, bo będzie masa, masa fajnych informacji, więc dla każdej osoby, która interesuje się, myśli o streamowaniu, myślę, że pozycja obowiązkowa, więc zapraszam tam do linka, można się zapisać, wszystko jest wyjaśnione na stronie, to już nie będę mówił, wchodzicie tam i reszta jest jasna. Dobra, a my lecimy z giereczką i tutaj gramy na... Gramy na Demon Huntera, czyli na szybki deck. Jeżeli chodzi o Mulligana, to zawsze chcemy rampę, żeby jak najszybciej dobić do tej niebiańskiej koniunkcji. No i po prostu, bo rampa jest dobra w sumie na początek. Natomiast też trzeba robić to z głową, że tak powiem. Tutaj akurat mamy dobrą sytuację, bo mamy coina, gwałtowny wzrost i zaraz potem porost, więc super fajne rozdanko. E, najlepsze jakie może być. Jeżeli chodzi o inne karcioszki, poza tymi dwoma, no bo to jest wiadomo podstawa. E, i tutaj raczej nie trzeba tego tłumaczyć. Inne karcioszki, grzmotokwiecie, orzeźwienie. Spoko opcja, ale tylko jak mamy jakiś powód, żeby to zostawić. Jeżeli chcemy szybko zagrać na przykład porost, no to możemy zostawić grzmotokwiecie. Ale nie ma sensu zostawiać grzmotokwiecia, bo, bo jest maną. Bo później to zostawiamy i koniec końców nie zagrywamy tego w ogóle, dlatego że nie mamy po co. Tak samo orzeźwienie. Wstęp do nauk przyrodniczych może być. Zaćmienie księżyca jest spoko opcją na wszelkiego rodzaju agresywne deki i też można to zaćmienie księżyca zostawić. Dziki szał jest taki, no niby to fajnie zagrać nie, w niektórych sytuacjach, ale bardzo rzadko, więc tego raczej bym nie polecał. No i e, głównie poza tym e, właśnie rampa. E, to jest takie, mm, takie powiedzmy podstawowe rzeczy. Dobra, tutaj mamy obszarówę, Mamy prowokację, więc całkiem spoko. Niestety gramy na agro, yy, Agonia Demon Huntera, czyli zabijemy tego, wyskoczy nam kolejny ziomek, więc zabijanie tego nie, nie do końca jest sensowne, potrzebne. Więc raczej nie jestem skory i chętny, żeby to robić jakoś super mocno. Mm, co ja mogę zrobić? Mogę zagrać dwie karty. Dwie karty albo jedną i Hero Power. Zagram jedną i Hero Power. No to wydaje się być lepsze. No tutaj musimy się na początku trochę pobronić na pewno. W sumie na początku, kuźwa, jak on wyskoczy z osiem osiem inkwizytorami, to raczej całą grę musimy się bronić. Natomiast jak się pobronimy, no to wyjdzie nam co tego coś fajnego, tak po cichu liczę na to. To jest spoko. Się może kawy napiję. Ziomek z agonią. O, tego techa nie widziałem w sumie. Demona Hunterze. To w sumie mądre jest, bo w tym deku brakuje bardzo często kart. Okej, no pozbył się tego, ale też przy okazji zastopował, nie zadał obrażeń, więc jak najbardziej gites. Yogg-Sarona raczej nie ma sensu teraz grać. Ja myślę, tutaj pójdę w draw. Draw w tej sytuacji jest trochę ryzykowny. Mamy Malygos'a, mamy Omu, mamy dwóch licytatorów. Nie, nie jest ryzykowny, przepraszam. E, więc mamy dwóch, czterech stronników na e, dwadzieścia cztery karty. Więc powinno być gites majonez. I nawet jest gites majonez. I tutaj sobie zagramy szybko mm, ślepie C'Thuna. No. Tak nawet trochę mi wstyd, że powiedziałem, że to może być przypał z tym, z tym, z tym, z tym, ale gdzieś ostatnio jak grałem tym deckiem, to nie wiem, była sytuacja, że zagrywałem to jak miałem chyba czternaście kart, pięciu stronników w talii, czy coś koło tego, czy czterech i dobrałem dwóch stronników i tak mówię, kur. Przewrażliwiony na tym punkcie jestem. No, a mniejsza z tym. Taki mały fuck-upik. Okej, to jest whatever. E, okej. No to jest ciekawe co najmniej. Ehm, pyk. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk. Pyk, pyk. Wydaje mi się, że to jest idealna sytuacja na zagranie koniunkcji.
Za dziki ostępy.
Bo robimy tak i tak. Może być. W sensie, e, zagranie koniunkcji w momencie, kiedy przeciwnik ma cały stół kreatur, zazwyczaj jest słabe, prawdę powiedziawszy. Koniunkcja gra się wtedy, kiedy sytuacja jest nomen omen dobra, nie? I to jest dobra sytuacja, bo on nie ma nic na stole, ja sobie jeszcze tam kasuję typa i, i, i to jest całkiem, całkiem słodkie, nie? Tym bardziej, że mamy też fajne rzeczy na ręce. Bo w tej turze możemy zrobić tak. Nie wiem, czy tak będziemy robić, ale będziemy. Gramy sobie podwójną manę, gramy sobie podwojenie spelków i gramy sobie dwa razy znak. Dostajemy tego gościa i tego gościa. Nie jest to oczywiście idealne, znaczy w sumie nie, no jest całkiem spoko, nie ma co narzekać. Eee, nie, nie jest sytuacja idealna, bo w tej turze, w której teraz będzie, tylko patrzę i podziwiam, co się dzieje.
Dobra, ja się teraz zastanawiam, czy to jest O T K? Z agoniami? Naprawdę? No nie mówcie, że to jest jakieś O T K nowe z agoniami i teraz ziomek mi wjedzie za milion damage'u, ale nie wiedzie. To jest O T K z agoniami? Wow, nie widziałem tego deku. No to przejdźmy do następnej gry. Mm, rampa zdecydowanie na Priesta. Więcej rampy! Eee, nie, poszukam stałej rampy. Bo bez jakiegoś czaru to to orzeźwienie mi w sumie nic nie daje. Okej. Makes sense. Pyk, pyk, pyk. Oho. Wstęp do smokologii. What the fuck? Right. My ciśniemy tutaj. Powoli gramy. Bo co zrobię? Zagram to, to, to. No, nie, chwilę. W następnej zagram to. W trzeciej będę mieć cztery, zagram to. W piątej będę mieć siedem. Zagram to teraz. Zagram to teraz. W trzeciej będę mieć cztery. Zagram drugie. Dobra, zróbmy tak. Dobrze liczę, bo ja zawsze mam z tym problemy. W następnej mam cztery. Tak, dobrze liczę. No teraz będę mieć cztery. Uuu, to niedobre. Aha. Robimy tak. W następnej mam sześć i mogę zagrać Nourisha. Bo nie wiem, czy ja chcę zagrywać Nourisha.
Na piwo i poprawę nastroju uśmiechnięta buźka.
Myślę, że nie. Dziękuję, Martinie, za dyszeczkę bardzo serdecznie. Dziękuję, doceniam. Wleci bezalkoholowe. Pan koni. Koń, słoń. Uuu. Uuu.
Znakomicie.
Trochę się boję. Szczególnie po tym znakomicie.
Cykl życia rozpoczyna się na nowo.
Edit.
Nikt nie pobije moich cen.
Z czasem ty też rozkwit. Rozkwitam.
Kupuję czas. Kupuję bardzo cenny czas. No i tak będzie tradowanko, to kupmy manę też. Rrr, dlaczego akurat teraz mi to doszło? Znaczy dopiero teraz. Jakby się pojawiło trochę wcześniej, to byłoby trochę lepiej. No ale cóż, nie można mieć wszystkiego zazwyczaj. Mhm. Spoko loko luzy spontan.
Ależ roz... Nikt nie pobije moich cen.
Hapsy odzyskane, można by powiedzieć. Nawet w sporej ilości. Hapsy odzyskane, mana odzyskana, karty odzyskane. Jest dobrze. Teraz wystarczy tutaj szybko Ketuna dobrać. Jest imbusia. Gówniana histeria. Nie lubimy histerii. Okej. Okay. Nie, okej. To jest trochę problematyczne, bym powiedział. Ale tylko trochę. Wymaga, kurde, I Q powyżej pięciu, czyli nie dla mnie. A dobra, jeżeli dobrze rozkminiam, to zagrywam to... Zagrywam to... Mhm. Zagrywam to...
Moja potęga jest nieskończona.
Cicho, Gijenek. Zagrywam to... Wrzucę też to. Oczywiście standardowo nie mogło się udać. No ale trudno się mówi. Wrzucę też to.
Czas na nikogo nie czeka.
Kto śmie plugawić tę pradawną ziemię? Gotowe.
Tak.
Perfekcyjne
Spoko.
Nie ty wybierasz różdżkę, głuptasku.
Trochę, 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 no ma tych stronników. Karatun doszedł. Problem z Karatunem jest taki, że Karatun gościa nie zabija. I Yogg-Saron mógłby być chwilowo lepszy.
Hmm.
Jeszcze zerknę, co ja tutaj dostanę.
Skończyły mi się karty.
Oh my god.
Czas na nikogo nie czeka.
Wszechogarniająca moc.
Mhm. To fajno.
Mój przeciwnik odszedł.
Nie mam pytań. Po prostu nie mam pytań.